Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
Mi się wydaje, że to mogło być nieostrożnie
A,
Wtedy było...
obchodzenie się.
ma, a może to był samozapłon?
Wtedy...
Też występują...
Samozapłon.
Wtedy...
Tak, też występują takie... Y, a,
Tak, uczeń mógł być w stanie nirwany, szczególnej ekstazy.
Nie śmiej się, nie śmiej się, bo ja wiedziałem, bo ja wiedziałem,
tak.
Tak, tutaj...
bo ja wiedziałem u tego chłopca w rękach,
Ale Krzysztof,
Czy palił papierosy?
e, co?
Czy palił ten chłopiec papierosy?
Nie, nie palę papierosa, ale miał zapałkę od kolegi i kolega namówił, wiesz, i dwóch.
to jedne, jednego i drugiego.
No, zabrali na komisariat.
A wskazałeś, którzy, tak? Jak ty widziałeś, to musiałeś wskazać.
Ona wskazała, który.
A ona wskazała, tak?
Tak.
Ale ty świadką byłeś.
Byłem.
No.
Bo widziałem na własne oczy. Na mnie złe byli.
Za to?
Tak.
No. Do dziś to trwa.
Że ja e, coś takiego to robiłem dobrze, żeby nie było bandyctwa, chuligaństwa.
To od najmłodszych lat już, Krzysiek, walczyłeś z tym.
Tak.
Tak zwanym, nie obraź się, nibębe, nibębeństwem.
Ja byłem w podstawówce przewodniczącym klasy swojej.
Ty byłeś przewodniczącym?
Tak.
A kto cię wybrał?
E, klasa.
Tak?
Tak.
A czym ty na to sobie zasłużyłeś?
Postawą społeczną, panie Krzysztofie.
Pod, o, ja Krzysiek ci odpowiedział,
Postawą społeczną. Podpowiem panu, postawą społeczną.
że ja byłem spokojny, cichy i tak dalej.
Zaangażowaniem, całokształtem.
Aha, i dla...
W zawodówce e, też byłem przewodniczący klasy, też po mnie pojechali.
Całokształtem działalności, panie Jarku. Całokształtem działalności.
Za to?
Tak. Tak.
Całe życie masz pod górkę, Krzysiek.
Co?
Całe życie pod górkę.
Tak. Nie z górki, tylko pod górkę. Tak. Uczniowie poszli na e, wakacje, na te nie wakacje, tylko te e, wagary.
Wagary.
No to ty już musiałeś jako przewodniczący z odpo- odpowiednią notatkę,
A ja nie poszedłem. A ja, a ja nie poszedłem. E, lekcja, ja pod klasą stoję. Jak dziś jeszcze pamiętam, jaki nauczyciel, na jego nazywali Sztywny, Samojluk.
Towarzysz Samojluk, towarzysz.
I on przyszedł e, uczyć. Ja stoję z, z walizeczką sobie, tam zeszyty, książki moje, kanapki, picie, wiesz.
kanap, kanapki, picie,
I bo w sklepie, bo w sklepie, bo w sklepie, w szkole był sklepik, to poszedłem sobie kupić napój i stoję pod klasą, fizyką, przychodzi dziennikiem ten profesor.
więcej, więcej jedzenia niż książek. No ale tak bywa. I obecność sprawdził, tak?
Dzień dobry, dzień dobry. A gdzie reszta, panie Krzysztofie? Ja mówię, nie wiem.
O, od najmłodszych lat pan Krzysztof.
Tak.
Ja mówię, nie wiem. Jak to pan przewodniczący, nie wiesz? Nie chciałem mówić, że poszli na e, waksy sobie. Nie wiem, mówię.
Czyli w, w pewnym sensie broniłeś ich.
Broniłem.
Nie sprzedałeś tak.
Nie, nie sprzedałem, ale oni zawściekli się na mnie, że ja sprzedałem, że ja nie poszedłem z nimi, wiesz, i to bardzo żałuję teraz.
No. Trzeba było iść razem.
Razem iść do domu, przyjechać, powiedzieć dla ojca, dla matki. I mnie, a później rodzice, e, dyrektor szkoły wezwał e, rodziców wszystkich i co?
Najwyżej.
Nic nie zrobił, wiesz, bo on był wychowawcą klasy naszej, e, Samojluk. A co zrobił? Tylko e, pokrzycz, pokrzyczał, pokrzyczał, pokrzyczał e, i wszystko. I wydał mnie, że jeden uczniem był, bardzo dobrze się zachował się, Krzysztof Kononowicz.
I to tobie zaszkodziło.
I to mnie zaszkodziło.
I dokuczali ci już wtedy?
O!
Do, już do końca szkoły ci dokuczali?
Pewnie ja musiałem, ja nie ukończyłem szkoły.
Miałeś przejebane, jednym słowem, tak?
Tak, tak, tak.
No właśnie.
Miałem przejebane przez to, że nie poszedłem z nimi na baksy, ale poszedłem pod klasę. Tam było,
Ale sumienie masz czyste, Krzysztof.
mam czyste, ale
I to może, posu- to Krzysztof, to może ci teraz oni przychodzą pod bramkę i tak ci dokuczają. Ci twoi koledzy, twoje koleżanki.
nie wiem, nie wiem, nie, wiesz, może i tak, nie wiem, ale wiesz, tak się nie robi się, że ja zostałem, ja ich nie wydałem, nie powiedziałem, że oni tam i tam poszli, bo wiedziałem, gdzie poszli.
Może pamiętają ciebie. Czy wierzysz w tą historię?
Tak, tak. Ja y, przysłuchuję się i powiem szczerze, jeżeli Krzysztof coś złego w życiu zrobił i ma jakiś grzech, to ogólnie za jego całą tą pozytywną postawę społeczną, że nawet jego te drobne grzechy, nawet jakby były jak szkarłat, to na sądzie ostatecznym jak śnieg wybielają. Tak, Krzysiek, tak. Po prostu, mówiąc inaczej, po ludzku, ty zrobiłeś, panie Krzysztofie, ja przerwę.
Wiem. I widzisz,
Panie Krzysztofie, ja przerwę. Moim zdaniem ty zrobiłeś tak dużo dobrego ludziom, że ogólnie bilans masz dodatni. Czyli jesteś na plusie. Zdecydowanie.
zbierałem, zbierałem pieniądze na co potrzeba, nie w szkole.
Skarbnikiem byłeś.
Nie, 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 skarbnik kto inny był, ale ja przewodniczący byłem. To ja, to ja musiałem wydać, kontakt miałem z dyrektorem, z, nau- z wychowawcą klasy.
Czyli byłeś kwe kwestor.
To wszystko do mnie należało. Do przewodniczącego.
Mhm. To miałeś dużo obowiązków.
Za ich, gdzie one poszli na waksy, dostałem od dyrektora referendum.
Dlaczego ja nie wydałem i tak dalej.
Panie Krzysztofie, ja zapytam, a czy
Ja powiedziałem dla dyrektora w oczy, panie dyrektorze, nie chcę wydać. Wiem, gdzie poszli, wiem, gdzie wszystko, ale nie powiem.
a nie próbowano pana usunąć,
Nie powiem, bo mnie będą, po mnie będą jechać jak chle, masło po chlebie.
a nie próbowano pana usunąć z tego stanowiska?
E, w szkole uczniowie?
Tak, tak.
O! Czemu nie?
Czyli były inne kandydatury.
Co?
By, byli inni chętni na pana stanowisko.
Powiem tak.
Byli chętni się do, do...
Byli za, byli przeciw.
Ale dołki ci kopali.
Co?
Dołki, dołki.
O!
Żebyś wpadł w ten dołek.
Tak.
Tak jak za domem.
Żeby ja poszedł,
To teraz, o, widzisz?
e, żeby ja poszedł do, e, na waksy razem z nimi, to dołka by nie kopali. Ale tak rodzice do, e, dowiedzieliby się, za co i co do czego bym musiał powiedzieć, prawdę dla ojca, dla matki. I wtedy rodzice by wezwani byliby do szkoły. No i tata albo mama powiedziałby dla, dla dyrektora, dlaczego poszedł, dlaczego syn i tak dalej. I tak i tak dowiedzieliby się. Bo i tak i tak dowiedzieli, ale czekaj Jarek, dowiedzieliby się i tak i tak.
Ale Krzysztof.
Ale łatwo by się panu było wytłumaczyć. Powiedziałby pan, że był pan w pewnym środowisku i psychologia tłumu tak podziałała na pana instynkty, że musiał się pan poddać tłumowi, presji tłumu i również udał się na waksy.
Dyrektorowi, dyrektorowi nie obchodziło tłum, nie obchodziło nic, tylko obchodziła e, ucznie, żeby byli w klasie, żeby uczyli się.
Wy, wyniki, interesowały wyniki.
Tak.
Krzysztof, gdybyś mógł cofnąć...
Czyli on był takim tępym służbistą.
Tak. A przewodniczący klasy, a przewodniczący klasy wyższej w szkole, to e, ci powiem, e, był odpowiedzialny za uczniów.
Posłuchaj, a gdybyś mógł cofnąć czas.
Co?
Gdybyś mógł cofnąć czas, prawda?
Tak.
To byś wtedy poszedł, tak?
Tak.
Nieważne, że wpierdol byś dostał od tatusia.
Poszedłby.
Poszedłby, tak?
Dostałby, jak ci powiedział Jarek, pierdol pasem czy czym, ale nie biłby, czy zakatowałby, czy co.
Nie tam zakatował.
Nie.
Nie, mój ojciec ostry był.
No to, że ostry, no. Może, może, dla, może, może dlatego bałeś się iść, Krzysztof.
Mój ojciec wojskowym był. Mhm. Co?
Może dlatego bałeś się iść.
Raz dlatego, że myślę, zajdę do domu, dostanę nie wiadomo co, że będę bity, będę katowany przez ojca. No przez mamę nie, mama była lepsza, wyrozumialsza, ale tatuś musi, był wojskowy, to musiał być tak jak w wojsku. Musiał się uczyć się.
Dyscyplina.
Ja jeżeli dostałem ocenę trójkę w szkole podstawowej czy w podstawówce, to to za mało było jemu. Cztery plus pięć.
Tak.
A ja, panie Krzysztofie, jak już rozmawiamy o szkole, który z przedmiotów pana najbardziej interesował? Gdzie się pan dobrze odnajdywał? Na pewno matematyka.
No, powiem matematyka, nie tak jak matematyka, ale historia, geografia, e,
Historia, tak, tak. Tak.
Polityka.
polityki nie było, nie było.
Nie było?
W zawodówce i w podstawówce nie było.
A wiedza o społeczeństwie. To właśnie, no to,
E, pod, w, w podstawówce była.
no to, ale to już tak nawiązuje trochę do polityki.
No, to to interesowało mnie.
No.
E,
Do dziś ciebie to interesuje.
dlatego interesuje mnie, że mój tatuś świętej pamięci walczył, walczył razem z Piłsudskim, moim pradziadkiem. Tak. Miał tam, gdzie mieszkał, na teraz Białoruś, a kiedyś polskie tereny były, miał zdjęcie Piłsudskiego. Widział na oczy Piłsudskiego, jak ruskie przyszli. Tatuś schował zdjęcie do kufra. Wiesz, co to kufer?
Tak, tak.
Ten, co na strychu.
Tego o, jeden jest.
No.
I schował do kufra, do ubrania. Ruskie znaleźli. Zabrali. Tak. Siedział czterdzieści kilometrów za Moskwą, Workuta. Chcę bardzo tam pojechać, zobaczyć, choć wojna tam idzie, że ruskie policzą mnie za wroga. Na pewno policzą za wroga i ja bardzo ża- mam żal teraz do e, Łukaszenki, prezydenta Białorusi. Dlaczego on morduje swoich Polaków? Dlaczego? Tam mieszkają ludzie polscy, którzy walczyli. Tam jeszcze jest po tatusiu moja posiadłość. Moja. Tak. Moja posiadłość jest. Dlaczego ty, Łukaszenko, mordujesz? Dlaczego wsadziłeś do więźniów, wsadzasz? Dlaczego? Pytam ciebie. Za to my mur od ciebie postawiliśmy Polsce, że tam pojednałeś się, podałeś rękę wrogowi, Putinowi.
Ty myślisz, że Putin ciebie będzie ratować? Nie. Jak dowie się, że tam nasi e, Polacy mieszkają, to wszystkich wykatrupi. Zabije. Inaczej. Ciebie to na pewno nie. Ale, bo ty masz już posiadłość w Rosji. Tam. Zapewnione. Ale powiem tobie, inne polscy naród będzie w ziemi leżeć.
Panie Krzysztofie, ale pan powinien za, zapobiec y, ka, y, tragedii.
Ja tam mam rodzinę. Ja mam tam rodzinę. Po tatusiu, po mamusi jeszcze. Nie, po tatusiu. Mam jeszcze. Mam. Po mamusi. Tak, świętej pamięci. Byłem, od, jak tato żył, to woziłem tatusia. Tam. Wiele razy.
Lublinkiem?
Nysą jeszcze, Nysą i, a później Lublinkiem. Tak, woziłem. Tam. Bo tato chciał, raz pociągiem pojechali po tele, e, do rodziny, to kupili telewizory kolorowe.
Re... O, czyli przemyt.
Nie.
A jak się nazywał ten telewizor? Pamiętasz? Hory, Horyzont był taki telewizor.
Nie, nie, in,
Rubin raczej, Rubin, Rubin.
Rubin.
inne, inne, inne.
Inne? Tam.
Tam rodzina załatwiła aż prawie, bo też nie było e, telewizorów u ich tutaj kolorowych, to a później w jednej rodzinie gdzieś tam pojechali, kupili.
Wostoczny Rubin.
My pojechali i rodzina mówi, jaki wy telewizor macie? Ja mówię, czarno-biały. A nie chcecie kolorowa? My załatwi. Dali dzieniuszki, dali w siodle ich, wszystko dali pieniądze swoje, załatwili. Trzy telewizory przywieźli.
A można było tylko dwa.
Co?
Można było dwa przewieźć.
A my trzy.
To, czyli przemytniki.
A, a czemu to tak?
Nie, cygareta.
A.
Czyli byliście swego rodzaju przemytnikiem.
A my trzy.
To ty przemytnik?
Ja nie.
Dr- tatuś.
Tatuś.
I tatuś nie.
No to jak? Trzy telewizory, jak dwa można było.
A jechała z nami z rodziny jedna osoba.
A czyli każdy na, się, na głowę mógł wziąć telewizor.
A.
Tak.
Rozumiem.
Znaczy nie na głowę, do rąk, w rękach niósł.
No, ale chodzi, wiesz, no, no, na łeb, no.
Na łeb.
Wiesz. Z rodziny jechała tatusia.
Mhm.
Tutaj. Wiesz. Była zaproszona. Wiesz.
Masz, Krzysiek, napij się wody, bo ty chcesz pić. Masz, bo zapomnisz. I od razu weź tableteczki. I dobrze, że przyjechałem, bo byś chuja wziął.
Daj jedną.
Hmm?
A tu mucha ty w środku.
To nie szkodzi.
Weź, nie szkodzi. Nie mlekiem, nie mlekiem, wodą, czekaj.
Mlekiem się nie popija.
Już poszli.
O. Z mięsem. I byś wypił to.
Z muchą?
Dlaczego te muchy tutaj u ciebie tyle much?
Nie wiem, nie wiem.
A kiedy one odlatują? Ty kiedyś mówiłeś, że odlatują.
Nie wiem kiedy.
O, łażą, kurwa.
One parę dni po bocianach odlatują.
Dobra, wylej to.
No to bociany już poleciały.
No to one muchy lada dzień.
O.
Ta mucha po, po, ona się zamoczy w tych rurach.
To... <laughs> Proszę, Krzysiek. I sobie teraz wlej wody i popij no, te tabletki normalnie, a nie mlekiem. Na, maszę ci wleję. Czy herbatkę.
A, a może było lepiej tą muchę wrzucić dla rybek?
Weź odkręć.
A to już otwarte było. A nie, to może i nie. O, masz. Pij. Dobra, trzeba będzie Krzyśku już uciekać, bo już późno, pora spać.
Zaraz posiedźcie jeszcze trochę.
A nie lepiej to było muchę wrzucić dla rybek? Mo, może te
Posiedźcie.
Ale trzeba haczyk odpowiedni.
pstrągi by ją zjadły.
Posiedźcie.
Nie posiedźcie, Krzysiek, bo
Nie, panie Krzysztofie.
I
każdy ma swoje obowiązki, Krzysiek.
Tak.
ja wiem, ale kończę.
No kończ.
Siądź, Krzysiek.
Ja tam jestem z tym papierosem. To nie.
I wiesz, że przywieźli te telewizory. Tam stał jeden telewizor, trzy na górze. I dowiedzieli się, sąsiad, też on miał czarno-biały. Sąsiad był bardzo dobry. Przyszedł, mówi, o, kolorowy telewizor macie. A my tak. Skąd macie? A my, no, kupili.
No tak.
A masz jeszcze jeden? A mamusia taka dobrowolna była. Mamy dwa, chcesz, Karol, to sprzedamy tobie. A za wiele? No za tyle, za tyle. A troszkę taniej. Ja mówię, nie, Karol, nie, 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 taniej to nie pójdzie, bo to jest ni stąd, ni z Białostoku, tylko skąd inne telewizory. Bardzo dobre telewizory, mówię, są. Chcesz, kupuj. Ja z góry wniosłem, wziąłem telewizor, podłączyłem na podłodze, wiesz, bo można na podłodze podłączyć.
No można, dlaczego nie? To, a co tu na podłodze?
No.
No.
Odpalił wszystko, ile chcesz. Ja powiedziałem Karolu, ile chcę. To nie zdrowo. Poszedł z swoją żonką, porozmawiał, przyszła jego żona, córka. O, córka się ucieszyła się, że będzie mieli telewizor kolorowy.
I tym sposobem każdy miał kolorowy telewizor. Dziękuję bardzo za tą wypowiedź.
Nie, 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 jeszcze nie koniec.
Nie, już starczy, bo już mnie ręka boli. Smacznego.